Dmuchańce, animacje, a także sportowe samochody i spotkanie z delegacją piłkarzy puławskiej Wisły były głównymi atrakcjami podczas rodzinnego pikniku zorganizowanego na placu zabaw Miejskiego Przedszkola numer trzynaście w Puławach.
Dzisiaj obchodzimy święto rodziny, Dzień Dziecka, wszystko połączone razem, więc mamy tutaj stacje zadaniowe, atrakcje w postaci dmuchańca, aut sportowych, które jeżdżą na co dzień w wyścigach. Część tych rzeczy jest dzięki rodzicom, a festyn zasponsorował Urząd Miasta Puławy, wspierając rodziny.
Czy to takie troszeczkę już zakończenie roku szkolnego powolutku, szkolno-przedszkolnego i przygotowanie do tego wypoczynku wakacyjnego?
Oczywiście przygotowujemy się do tego, zważamy na to, żeby dzieci pamiętały o bezpieczeństwie i wiedziały, jak bez, bezpiecznie się bawić.
Warto przypomnieć, że piknik dofinansowało miasto Puławy.
Bardzo pani dziękujemy. Ta pani pierwsza chciała tą rękę uścisnąć. A no, no. Dziękujemy pani bardzo, a my walczymy dalej. Kola.
Go G S M. Skup, sprzedaż i zamiana telefonów komórkowych. Naprawa telefonów i tabletów. Szeroki wybór akcesoriów. Montaż szkieł hartowanych oraz folii ochronnych na ekrany. Konkurencyjne ceny. Go G S M, ulica Generała Fieldorfa Nila dwa, Galeria Nowa. Oraz Premium Mobile, Galeria Zielona, na parterze obok ruchomych schodów.